Orędzie Jezusa przekazane Giselli Cardi siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzieci i bracia, widzieć was u mych stóp w modlitwie i w wierze serca daje pociechę memu sercu, zasmuconemu z powodu grzechu. Bracia moi, obecnie maski, jak zostało zapowiedziane, spadły. Zło nie ma już tajemnic, już się nie ukrywa. Ten świat grzechu skończy się wkrótce. Przyjdzie era prawdziwego pokoju. Wy, umiłowani moi, będziecie chronieni, ale miejcie wiarę. Bracia, bezużyteczne jest szukanie miejsc, gdzie się schronić. Nie wiecie, że najbezpieczniejsze miejsce nie jest na tym świecie, ale że jest nim moje Najświętsze Serce i Niepokalane Serce Maryi. Nie będzie miejsc bardziej bezpiecznych niż one, gdzie będziecie chronieni. Słuchajcie mego głosu w ciszy i milczeniu. Ja będę do was mówił i każdy pozna, co ma robić, gdyż to ja sam będę was prowadził właściwą drogą. Adorujcie mnie, szukajcie mnie w Eucharystii. Ja nigdy nie pozostawię was samymi. Będę z wami w modlitwie i będę błogosławił każdego z osobna. W imię Ojca, w moje najświętsze imię i w imię Ducha Świętego. Amen. Wasz drogi Jezus.